Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic. I w tym odcinku będziemy wchodzili do świątyni Śniącego. Ale żeby to zrobić, potrzebujemy tego posążka, do którego modlą się ci wszyscy szamani. I najpierw musimy go zdjąć. A żeby to zrobić, musimy użyć telekinezy. I lepiej, żebym ja miał jakąś drogę ucieczki już obmyśloną, także... Dobra. Jakoś tak może stanę. Denerwuje mnie ten ork, kurde. Co ty chcesz ode mnie? Wiem, że jestem piękny i w ogóle, znaczy Bezi jest, ale uspokój się, tak? Nie ta rasa, nie ta płeć, odejdź. Dobrze, już tak, uspokój się, uspokój się. Dobrze, składaj mi hołd, dobrze. Dziękuję. Telekineza, tutaj, dziesiątka. Dobra. Fuck, muszę jakoś tak tu stanąć. Okej. Będzie się działo. I teraz ja mam problem. A, ha, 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 ha. Szybko miecz. <laughs> Podpalili go. O. Gdzie mi z tą kulą ognia, co? Chodź, chodź, cwaniaku. Mam odporność na ogień 45 chyba. No i gdzie idziesz? Grachtnak. Okej. Ty nic nie miałeś, ty też miałeś grachtnak. A zresztą tych cwaniaków tutaj to ja nie wiem, co ja mam zrobić. Znaczy, spróbuję do nich podejść, ale nie wiem. Chyba że... Ile was tam zostało w ogóle? Dwóch szamanów zabiłem. Została... Dobra. Zostało dwóch. Dalej oddajecie mi hołd? Dzięki. Ale masz ze... Nieważne.
Ha. Mam lodową falę jeszcze. Lodowa fala bym chciał. Śmierć ożywieńcom to nie. To mam. To jest jego szczęka? A nie, to jest runa. <laughs> Myślałem, że mu szczęka została. I gdzie się spieszy, co? O fuck. Czemu to tak krótko trwa? Jak długo oni mnie mają zamiar gonić? Ha, i co cwaniaku teraz mi powiesz? Okej. Taki cwany. Taki cwany. Dobra, Napijemy się many. Okej, w sumie jak nam już tak całkiem nieźle idzie, to wybijemy tych orków tutaj. Przynajmniej się postaram. Przydałaby się jedna taka bryła lodu. Mam chyba z golema. A nie, dobra, to nie to. Fuck. Szkoda. Mogłem kupić. No ale dobra, w takim bądź razie czemu by nie spróbować z Fredami? Wezmę sobie od razu. Chociaż z drugiej strony to jest tylko tam jeden ork. Chyba. A on jest w sumie... Gdzie mi z tym, kurde, toporem, o shit. Nie rób tego mi. To jest tylko jeden ork, tak Feo, masz rację, tylko jeden ork, co on mi może zrobić oprócz zabicia mnie? Przecież jestem taki dobry w walce mieczem, prawdziwy wojownik. Co może pójść źle? <laughs> Dobra, 40. Kurde, co za gnida. Dawaj ta ognista burza. Zaraz tu zrobimy normalnie imprezę.
O! Tak to miało wyglądać od początku. No i dobra, no deszcz ognia. Spróbujemy też tam dalej ich powybijać w sumie. Może zadziała lepiej niż na brzytwy. To ich czasowo spala, czy jak? Giń, poczwaro! Deszcz ognia, deszcz ognia, deszcz ognia! Głupi, głupi ork! Odejdź, szatanie! Jesteś słaby jak ja. Przestań blokować! No. Deszcz ognia! Siema! Pyk! Czemu nie zginęliście? Oszukany ten deszcz ognia, kurde, jakiś. Dobra, mikstury. I jeszcze raz spróbujemy. Można się pobawić w wybijanie, co nam zostało? Co za wredna menda głupia, no z tym toporem. O! I co teraz mi powiecie? A no, na przykład bez się zablokuje. Ło! Czemu wy jeszcze żyjecie w ogóle? O fuck. I teraz co z wami zrobić znowu? Co my tu mamy? A wiecie co, macie Fredów. Tylko muszę ich znaleźć znowu.
Przydadzą się w końcu. Fredzi. Boże, jak ja was dawno nie widziałem, chłopacy. Moja armio. Aha, no wszyscy biegną na mnie. Gdzie Fredzi? Czy tam jeden szkielet ma tarczę? Jeden Fred, przepraszam. Fuck, fuck, fuck. Dobra, uzdrowienie szybko, Fredzi. Do boju. Pokażcie, co to znaczy być Fredem. Au. Ciekawe rzeczy tu się dzieją. Kilka Fredów oczywiście się zablokowało, jak to Fredzi. Ale ogólnie idzie im całkiem nieźle. Dobra, save od razu kolejny. Trochę zostało do levela, ale... Rozwalimy orków. Nie zostanie ork na orku. O, Bezina Bezim też nie zostanie. Tak, zablokowałem się. O Bozie, Bozie. Wiecie, w sumie mógłbym już wejść do tej świątyni, ale ja chcę tu się pobawić trochę. Trochę przedłużymy sobie tą serię, bo kończyć Gothica tak trochę smutno, tak szybko, więc czemu by się nie pobawić? Który taki cwany na mnie biegnie? Ty jesteś cwany. I wy też, wszyscy są cwani. Czy ty we mnie machasz ręką? Taka bieda u was, że na broń was nie stać, czy co? Potęga Fredów jest nie do pokonania. Chodźcie dalej, moi wierni słudzy.
Okej. On mnie dalej chce bić ręką, więc to jest... Aha. Fredy! Dobra, ja się cofnę. Na jakiś kamyczek może. Albo on tutaj. O, to jest zajebiste miejsce. Jakbym tylko tu wszedł. W sumie nie, tam, oni tam już robią porządek z tym orkiem. Ale długo się trzymają chłopacy. Chodźcie dalej. Save od razu, bo to całkiem nieźle idzie. Jaka rzeź. A Urszak powiedział, że się nie przebije. On nie wiedział, że ja mam Fredów w zapasie. Koniec imprezy. Skończyło się. Aha, nie mamy. Dobra, starczy mi na to. Chcę tylko ich przywołać tutaj. A zresztą już <laughs> Fredy wiedzą, co robić. Oczywiście wszyscy orkowie idą na mnie, no bo to było dziwne. Jakie to uparte! I hop, i hop. Taktyczne zagrywki. Będę się kręcił wokół ogniska. O fuck. Fredzi. Nie, nawet nie wiem, jak się odmienia. Fredowie, Fredy, Fredzi. Nie wiem, jakich tam w ogóle... Kurde, jakie tu uparte. Długo mnie będziecie gonić? O, dobra, ja się cofam. O, i idą przyjaciele już się rozprawić. Dobra, z tym to ja sobie sam poradzę, skoro jest jeden tylko. Chodź, cwaniaku. O Boże, jeszcze tutaj są strażnicy. Ja pierniczę. Jakiś dzielny Fred tutaj jest. Pomoże mi. Ej, wam chciałem powiedzieć, że tam jest ich dużo jeszcze. Także jakby wam się nudziło.
To możecie coś z nim zrobić. Nie, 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 nie. Nie. <laughs> Ej, wy się nie rozpadacie? O. Mój pies zeskoczył z łóżka. I co tam? Jak tam życie? Widzę, że bardzo ciekawe. Także idziemy dalej. Nie ma many. Dobra. To wiecie co? Wchodzimy do świątyni. Chyba już wszystko wybiliśmy. Nie wiem, czy robiłem save'a? Nie. To save. I otwieramy świątynię. Teraz to było chyba tutaj. Statuetka przysyła dźwignię. A Fredy ze mną nie idą? No dobra. Niech pilnują. Jep. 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 I po. Je. Nowy zapis. Jaki to zapis? Udało mi się dostać do świątyni Śniącego. Nie wiem jeszcze, co mnie tam czeka, ale wkrótce pewnie się dowiem. Zapewne to nie będzie nic ciekawego. Okej. Okay. O, bryłka rudy chyba. To jest bryłka rudy? Znaczy ten... Jak to się nazywa? Kopiec rudy? Tam, gdzie się kuje kilofem w rudę i wypadają bryłki rudy. Czy coś tutaj jest, co chce mnie zabić przypadkiem? O... Szkielet. Witam cię, przyjacielu. Serio, nie zabiło cię to? A, nieważne. <laughs> O! Fred, ty przeciwko mnie? Zdrajco. No jak już zdradziłeś, to daj się trafić, no wiesz co? Co ty za manianę odpieprzasz? No właśnie.
Dużo Fredów. Zdrajcy. Dezerterzy. Bo nie wiem co jeszcze. Wyjdą tu? O nie wiem. Ha. Szkielet zwiado... Szybko, szybko, deszcz ognia, Bezi, Bezi, Bezi. Może mnie nie trafi, może jest głupi. Jeszcze raz. Czemu oni się nie palą? Deszcz ognia. No ty wredny! Kurde. Ej, może to spadną, co? Jak wejdę? Tam jest. Zaraz wam pokażę. Tylko jakby Bezi był tak miły i na nich, o, nacelował. Czy ja im nic nie robię? O nie, coś tam robię. Dobra, wiecie co? Wydaje mi się, że ognista burza jest na razie najbardziej efektywnym czarem. Także jego będziemy używać. Myślałem, że deszcz ognia będzie, szczerze mówiąc, trochę bardziej ciekawy i przydatny. Ale widać nie zrobili go OP tak jak w Gothicu 3, a szkoda. Szczerze mówiąc liczyłem, że trochę się pobawię, ale... Biegnie szkielet, biegnie, biegnie na śmierć. Tam się drugi fajczy, sialalalala. A my go zabijemy, a Bezi trafi w ścianę, sialalalala. <laughs> O Boże. Okej, a, bo jeszcze ty. Ty już nie jesteś taki cwany, co? Ty się chcesz w maga bawić? Ze mną? Sopel lodu. Ej, a ja tu widzę kolejnych przyjaciół. Mogę ich trafić przez to?
Ha! A witam. <laughs> Fajnie, fajnie tańczą. Tańczcie, Freddy, tańczcie. Sialalala. Aż mi się gra trochę buguje tutaj. Cyk i cyk i cyk. <laughs> Ale fajne. Jakie tutaj normalnie tańce odpieprzają. Tutaj jakiś cwaniak nie chce zginąć. Okej. No i to jest całkiem ciekawe. Dobra, no to co? Tutaj mamy bardzo ważną rzecz do zapamiętania. Tylko nie pamiętam, o co w niej chodziło. Trzeba było jakoś takie... Jak to nazwać? Takie... Takie w ziemi kamienie do przekręcania i trzeba je w odpowiedniej kolejności przekręcić, jakoś tak. Więc ja sobie gdzieś zapiszę może, tylko jakąś kartkę bym znalazł. O, choćby tą. Że tak. Pierwszy jest czerwony. Drugi jest taki czarny chyba. I trzeci jest fioletowy. Dobra. Więc skoro to już mamy, to wydaje mi się, że tutaj będzie mi to potrzebne. Przełącznik. Aha. O fuck. Nie, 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 szybko. Ej, szkielet to ożywieńca? Ty zdrajco! Giń! Raz powiedziałem. A ty co? No. Otwieraj. No, kliknij. I tu też kliknij.
Teraz czy... Szkielet to jest ożywieńca chyba. Czyli to powinno na nich zadziałać. Śmierć ożywieńcom. No teraz nie mam szkieletów, żeby wypróbować akurat. Okej, i teraz myślimy w odpowiedniej kolejności. To jest czarny, tak? Czyli on ma być drugi, pierwszy ma być czerwony, czyli ty. Na wszelki wypadek save. Dobra. Teraz czarny. Jakieś napoje tu ma. I fioletowy ma być ostatni. Ej, szkielet, wypróbuję na nim. Tylko jakby przestał mnie gonić, tak trochę. Okej, niech tam sobie stoi. O, tak. To jest ożywieńca. <laughs> Dobra, no to fioletowy. Otworzyły się wrota. I czas nam się skończył. Czyli tak, ja tutaj dobiegnę sobie przed te bramy, które nam się otworzyły. Powiedzmy gdzieś tutaj. I tutaj będę się z wami żegnał, także save jeszcze. I nie mam pojęcia, co będziemy robić w następnym odcinku. Pewnie będziemy dalej przemierzać te wszystkie korytarze, aż dojdziemy do orkowych szamanów, którzy oddali swe serce śniącemu. Dopiero wtedy zorientujemy się, że będzie problem. Ale co to będzie za problem, to już zobaczycie sami. Także ja się tutaj z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.